Make the ground shake.
Siemanko moi widzowie, ja jestem MRVegas, a to kolejny, pierwszy odcinek, znaczy pierwszy, sorka, pomyłka. Odcinek Zagrajmy w SkyWars. No dobra, no to 3, 2, 1, 0. Okej, jest dobrze jak na razie. Jeszcze nie ma tragedii, żeby przy drugiej skrzynce było źle. Okej, jest dobrze. Tylko mam nadzieję, że to nie będzie ten. Okej. 4, 4, 4. TNT mam i nie wiem, po co mi będzie akurat. Mam jakieś jajka. Okej, jak on tutaj będzie się chciał przybudować, to ja go lekko tak, szczerze mówiąc, czepnąłbym. Okej, pójdziemy sobie do niego. O nie! Trzeba uciekać. I spadaj se. No jeszcze raz się będziesz budował, co? Dobra, zobaczymy, kto tu wygra. Jak arenka będzie długo trwała, to zrobię jedną arenkę. Jak będą krótko trwały, to zrobię parę arenek. I będzie, nie? Dobra, nara. Okej. Okej, gdzie oni są? Wiecie może? Niech to! Okej, dobra, jeszcze jedną arenkę i chyba skończymy ten odcinek po tej arence. O kurde, co to za arenki? Jakieś fajne pomieszczenia. Uuu, ile skrzynek? Już widzę jedną. Tam za drzewem jest druga. Tam w jaskini jest kolejna i tutaj. Tu na dole będzie skrzynka.
Okej, spadamy. Diamentowy hełm. Okej, druga skrzynka. Budki. Gdzie to będzie najlepsze? Co mi daje kompas? Okej, to jak on tam jest. O, tego, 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 tego teraz. Okej, idziemy do tej skrzynki. Może się nam coś ciekawego trafi. Tak, i trafiło się. Widzicie? Nic fajnego. Czekaj, pojechałem śnieżki. Nie mam strzału, szkoda. Dobra, bijcie się, ja sobie do was tam podejdę. Dobra, to chyba nie był dobry pomysł. IP serwera będzie w opisie, jak co. Wiecie, o serwer nie przejmujcie, że nie ma IP, bo podam wam. Padaj, padaj, padaj! Padaj! O, niech to. No i byłem już na murku. Dobra, wywalaj to. Okej, więc to by było na tyle tego odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Pa!